Dzisiaj porozmawiamy o czymś super ważnym, czyli o ubezpieczeniach. Kiedy prowadzicie własną działalność, to oprócz dbania o finanse klientów musicie też zadbać o własną ochronę. A tutaj kluczową rolą odgrywa ubezpieczenie od odpowiedzialności zawodowej, czyli słynne Professional Indemnity Insurance. PII to podstawa. Jeśli chcecie pracować na własny rachunek jako księgowi, PII jest tak naprawdę pierwszą rzeczą, na którą powinniście zwrócić uwagę przy wyborze ubezpieczenia biznesowego. Professional Bodies takie jak ACCA czy SEMA wymagają od swoich członków posiadania odpowiedniego ubezpieczenia PII. A czemu to takie ważne? Ponieważ PII chroni Was, gdyby klient poskarżył się na błąd, niedbalstwo czy też złe doradztwo. Tak więc ubezpieczenie może obejmować różne sytuacje, takie jak na przykład zaniedbanie, popełnienie błędu, czy złe porady, czy też naruszenie praw własności intelektualnej, na przykład gdybyście użyli obrazka bez pozwolenia, bądź też udostępnienie poufnych informacji bez zgody klienta. Wyobraźcie sobie, że zrobiliście błąd w zeznaniu podatkowym klienta i został on ukarany przez HMRC albo przypadkiem wysłaliście poufne informacje do niewłaściwej osoby. W takich przypadkach PII może pokryć koszty prawne i ewentualne odszkodowania. Większość ubezpieczycieli oferuje od 50 tysięcy do 5 milionów funtów pokrycia. Trzeba sprawdzić, jakie są wymagania waszego professional body. ACCA na przykład będzie wymagało od Was dwuipółkrotności przychodu waszej firmy, ale pamiętajcie, że to tak naprawdę tylko minimum, ponieważ możecie zdecydować się na więcej, jeśli chcecie być na wszystko przygotowani. Wasze professional body może też mieć inne wymagania dotyczące PII, na przykład takie, że polisa musi obejmować konkretne rodzaje roszczeń. Tak więc zanim wykupicie ubezpieczenie, zobaczcie, jakiej wysokości będzie ono wymagane. Dokładnie przestudiujcie wytyczne, żeby wiedzieć, czego potrzebujecie. W każdym roku musicie tak naprawdę to sprawdzić, byście spełniali wymogi swojego professional body. Oprócz PII są też inne ubezpieczenia, które możecie dodać do swojej polisy. Na przykład Public Liability Insurance to coś ważnego dla większości biznesów, ponieważ pokrywa ono roszczenia o odszkodowania za urazy czy szkody takie, jakie moglibyście wyrządzić klientom, na przykład jeśli przewrócilibyście filiżankę herbaty na jego sprzęt komputerowy. Jest jeszcze Employer's Liability Insurance, obowiązkowy dla większości firm zatrudniających pracowników.
Pokrywa ona na przykład roszczenia pracowników, gdyby ci nabawili się jakichś urazów w miejscu pracy. Istnieje też wiele innych opcji, które mogą być przydatne, w tym ubezpieczenie na przykład na budynek, czy też na sprzęt. Ja osobiście zawsze wykupuję Content Insurance na wypadek, gdyby zdarzyło mi się, że jadę do klienta i na przykład w jego restauracji upuszczę komputer i go zepsuję, a że sprzęty takie są drogie, a my nie lubimy tracić pieniędzy, to zabezpieczamy się właśnie odpowiednim ubezpieczeniem. I pytanie, gdzie kupić takie ubezpieczenie? Najwygodniej kupić online. Firmy takie jak AXA czy Aviva oferują elastyczne opcje, które możecie dostosować do potrzeb waszej firmy. Także nie zapominajcie, że odpowiednie ubezpieczenie to nie tylko zgodność z przepisami, ale też spokój ducha i bezpieczeństwo waszego biznesu. No i oczywiście ochrona przed niechcianymi niespodziankami.